So this is basically what I wanted to you is that Clas is an international organization.
To jest właśnie to, o czym chciałem mówić.
We are about 400 people.
Nasze zajęcia prowadzimy dla ponad 200 osób.
It was founded around 15 years ago, and we organized every second year a conference somewhere in the world.
Zaczęliśmy ten kurs około 5 lat temu. Ostatnią konferencję organizowaliśmy w Kordobie, a ta przyszłoroczna
Last one was in Cordoba. There has been in Rio de Janeiro. Next one is going to be in a nice university campus of Notre Dame University, very close to Chicago.
w Chicago.
And I think that because of the topics we are discussing here, and because of the themes of our conferences, many of you might be interested in participating in them.
Ze względu na tematy, o których mówimy na tej konferencji, myślę, że wielu z Państwa może być zainteresowanych jej uczestnictwem.
Well, thanks to the organizers, especially to Alejandra, who took so much care of me before, during, and presumably after the conference too.
Chciałabym bardzo podziękować oczywiście za to, że tak się mną zaopiekowano teraz. Chciałbym również pogratulować organizatorom za organizację tej konferencji.
And congratulations to the organizer of the conference for it has been an excellent organization.
Organizacja jest znakomita, absolutnie.
I always find remarkable when I come to Poland to see how talented Polish people are.
Zobaczyłem w Polsce, jak bardzo utalentowani są Polacy i iloma językami mogą mówić, w tym polskim, który nie jest łatwym językiem.
They speak so many languages, including Polish, which is not an easy one, and they can work with the same ease the keyboard of a computer or the keyboard of a grand piano without any problem.
I mogą tak, z taką samą łatwością stukają w klawiaturę komputera, jak grają na pianinie.
So I'm fascinated always by Polish culture.
Jestem też absolutnie zachwycony polską kulturą, a organizacja konferencji rzeczywiście jest doskonała.
And the organization of the conference really is being excellent. You even got to have a very nice weather for us today.
Jeżeli chodzi o pogodę, no dzisiaj nie jest najlepiej rzeczywiście, ale do tej pory pogoda była znakomita.
Things are not so good, but the days before were wonderful.
W Madrycie akurat teraz jest deszczowo i wietrznie, więc teraz w Polsce jest idealnie.
And while in Madrid it's rainy and cold and windy, but it's perfect being here. I'm a jurist, so I am going to talk about what I know, which is law.
Będę mówić o prawie, ponieważ to jest coś, nad czym się znam.
And let me begin with something that
My, prawnicy, często przeceniamy rolę prawa w społeczeństwie.
we lawyers, we jurists very often overestimate the role of law in society.
Wydaje nam się, że za pomocą prawa możemy rozwiązać wszystkie problemy, ale to nie jest prawda.
And we think that with law we can solve anything. But that's simply not true.
Prawo jest bardzo ograniczonym narzędziem, jeżeli chodzi o społeczną transformację.
Law is a very limited tool for social change and for social transformation.
To jest właściwie warunek dla innych narzędzi, żeby dobrze funkcjonowały.
It's rather a condition for other tools to work properly.
I należy o tym pamiętać cały czas właściwie, zwłaszcza kiedy myślimy o sprawach typu o konfliktach między wolnością wypowiedzi a wolnością religijną.
And this should be kept in mind all the time, and especially when it comes to these conflicts between freedom of expression and freedom of religion, because sometimes people think, well, but by prohibiting things, we are solving all these tensions that emerge in our societies.
Z tego pewnie biorą się te wszystkie napięcia, które teraz możemy obserwować w społeczeństwie.
This is, again, is not true. Very often with litigation in these cases actually make the problems more serious than they were before.
Wiele razy sprawy w tych wypadkach, w tych sytuacjach prowadzą do jeszcze większych problemów niż te, z których powstały.
As I was instructed to speak briefly, And it's not easy for a southern Spaniard, but I'm going to refer to a particular decision of the European Court of Human Rights about 4 years and a half ago.
Wiem, że mam mówić krótko. I to nie jest wcale łatwe dla Hiszpana, ale chciałbym mówić o konkretnych decyzjach Europejskiego Trybunału Praw Człowieka sprzed kilku lat. I w świetle tych decyzji chciałbym też omówić pewne decyzje i orzeczenia czy argumenty, które użył sąd.
And in the light of that decision, I will raise some issues that appear in the arguments used by the court.
Przedtem w telegraficznym skrócie przypomnę podstawowe zasady funkcjonowania Europejskiego Trybunału Praw Człowieka.
Prior to that, I will remind telegraphically some general principles of the European Court of Human Rights, the Court of Strasbourg, in this area.
Po pierwsze, jeżeli chodzi o wolność wypowiedzi, o której wielokrotnie wspominano, jest to jeden z absolutnie filarów państwa prawa.
First, freedom of expression, which has been repeatedly mentioned here, is one of the pillars of democracies.
Nie tylko chroni pojęcia,
Not only protects ideas that sound reasonable or they are well argumented or whatever, they protect also ideas, that's the literal expression of the court, that offend, shock, or disturb society.
ale również chroni pojęcia, które być może mogą być szokujące dla społeczeństwa. To jest pewien
That's an interesting point, because offensive language with some limitation, but is protected by the court, not only because of the content of the expression, but even because of the form or the tone of the expression you choose that might be, if that's your wish,
interesujący punkt. No, język uważany za obraźliwy, czy być może wynikający z sposobu wypowiedzi, może być szczególnie, może obrażać pewne grupy społeczeństwa.
particularly offensive for some people. It's not that I agree with that position, but legally speaking, these are the rules that play in the legal arena in Europe.
Natomiast taki język też bierzemy pod uwagę. Po drugie, mowa nienawiści nie jest chroniona przez Europejski Trybunał Praw Człowieka.
Second, hate speech is not protected by the European Convention of Human Rights of any kind.
Oznacza to, że podżeganie do dyskryminacji, wrogości czy przemocy przeciwko innym ludziom na podłożu orientacji seksualnej, pochodzenia etnicznego, religii czy wyznania.
That means incitation to discrimination, hostility, or violence against people on the grounds of sex, sexual orientation, ethnic origin, religion, belief, etc. I mean, some other things that define the identity of people.
To powoduje taki duży problem, w jaki sposób definiować, czy jak szeroko, czy wąsko można definiować definicję podżegania do nienawiści czy wrogości.
That raises the big problem of how you define, how broadly or narrowly you define the idea of incitation and the idea of hatred or hostility or whatever. And that is not easy thing.
Osobiście uważam, że powinniśmy traktować mowę nienawiści z dużą ostrożnością i zapewnić w pewien sposób taką dosyć wąską definicję.
Personally, my position is that we should treat hate speech with much care, in the sense that we should provide narrow definitions. Otherwise, and we saw something of that yesterday, any time and every time some people feel offended by some expressions, we may be labeling that expression as a hate speech.
Inaczej w każdym razie, czy za każdym razem dla kogoś jakieś wyrażenia mogą być uznawane za, czy przyklejona może być im etykietka mowy nienawiści.
And that it happens in the European panorama, but we have seen yesterday very, very expressively how this is used or misused in some Asian or African countries to persecute people of certain faiths.
Zdarza się to w Parlamencie Europejskim, widzieliśmy to w różnych sytuacjach, kiedy pewne określenia mogą być stosowane. Widzieliśmy to w krajach europejskich, czy afrykańskich, czy azjatyckich.
The third point is, what happens with offenses against religion that cannot be qualified as hate speech, and that the court has labeled them as gratuitous offenses against the religious feelings of the population?
Co dzieje się z wykroczeniami przeciwko religii, których nie można zakwalifikować jako mowę nienawiści, a na przykład sąd klasyfikuje jako wykroczenia?
Here, the court has been maintaining for decades now an ambiguous position, basically saying the issue is more complicated than that, but I have to be brief.
Tutaj, jeżeli chodzi o orzecznictwo, to Trybunał zajmował taką trochę dwuznaczną pozycję, właściwie dlatego, że to są wiele sprawy bardziej o wiele skomplikowane i w przypadku na przykład mowy nienawiści
Basically saying that it's not that the European Convention, like in the Of hate speech makes those offenses prosecutable or restrictable.
Europejska Konwencja Praw Człowieka czyni je, sprawia, że powinny być poddane
But states may use their margin of discretion, their margin of appreciation, their margin of free decision when interpreting the European Convention to sanction or to restrict those gratuitous offenses against religion.
postępowaniu. Czy z drugiej strony istnieje jakiś pewien margines pewnej wolnej decyzji, aby sankcjonować czy w jakiś sposób ograniczać takie wykroczenia.
Now, the way they apply it is a little erratic.
O tym będę mówił trochę później, natomiast
I will refer to that later. But and sometimes one of the problems with these offenses against religious feelings, and is part of the misunderstanding that fly over this area, is that people sometimes confuse the notion of feelings and the notion of reputation.
czasami wydaje mi się, że może to wynikać z pewnego nieporozumienia, ponieważ ludzie czasami mylą uczucia na przykład z czyjąś wypowiedzią, mylą własne odczucia.
Feelings are subjective, reputation is an objective, it defines your objective position in society.
Odczucia są subiektywne, kiedy natomiast wypowiedź jest
That's a different thing. And distinguishing reputation from feelings, for me, it's key in this area.
obiektywną realizacją
And another idea is that the court has distinguished very carefully, or very carefully, has distinguished, let's say like that, between statements of fact and the expression of opinions.
czyjegoś zdania. Trzeba rozróżnić pomiędzy określeniem faktu i wyrażeniem opinii. Fakty są obiektywne,
Facts are objective, allegedly, and they are more controllable, the truth or the falsity of a fact.
podlegają większej kontroli. Natomiast opinie są subiektywne i trudno je kontrolować z zasady.
While opinions are subjective, they cannot be controlled in principle as far as they have some factual basis.
Oczywiście, jeżeli mają pewne podłoże faktyczne. Natomiast problem polega na tym, w jaki sposób
The problem, obviously, is how much factual basis do you need for an opinion to be protected by the freedom of expression in the Convention, especially because sometimes what happens with these opinions
ile tych faktów potrzebujemy, żeby wypowiedzieć się i żeby realizować wolność wypowiedzi. To, co czasami zdarza się z tymi opiniami, to to, że
is that they lie in a more subtle way.
oparte są na takim częściowym kłamstwie czy częściowym mijaniu się z prawdą.
They are based on partial lies, which is hiding a relevant part of the truth.
I tutaj wchodzimy w taki bardzo
So here we enter a very gray area, and normally the European Court has kept a position in the way of
niejasny taki obszar, nieokreślony. Normalnie Trybunał Praw Człowieka określa swoje stanowisko na podstawie jednak dużej tolerancyjności, jeżeli chodzi o wszelkie subiektywne opinie.
being very tolerant about any subjective opinion, as far, no matter whether they ignore a large part of the truth.
Nie znaczy, oczywiście w zależności od tego, czy jest tam pewna doza prawdy, czy nie, natomiast wychodzi z założenia, że wolność wypowiedzi należy chronić.
If there is some part of factual basis on it, that should be protected. And a last general principle is that there is not much margin for the discretion of the state to restrict freedom of expression when opinions are about topics, the court say, of general interest for society.
Ta ostatnia część tej zasady to to, że nie ma właściwie dużego marginesu dla wolności wypowiedzi, kiedy opinie dotyczą tematów, które są przedmiotem ogólnego zainteresowania w społeczeństwie.
Now, how you define general interest is another issue, but these are the general principles of that.
Oczywiście trudno to jakoś w sposób zdecydowany określić, ale może teraz przejdźmy do tych orzeczeń, o których chciałem mówić.
Let's go to the decision I had in mind, which is the case was the named by the initials ES, the initials of the applicant, versus Austria in 2018.
To była sprawa z 2018 roku.
The facts were briefly the following. A seminar organized by a political party for the youth, kind of summer camp, ideological or philosophical summer camp, seminar entitled Basic Information About Islam.
Zorganizowano seminarium, takie coś w rodzaju letniego obozu dla polityków. Było to seminarium zatytułowane Podstawowe informacje o islamie, około 30 uczestników.
About 30 people attending the seminar, Of them, very pro that party.
Nie lubię etykietowania, jeżeli chodzi o przynależność do partii, natomiast w tym ta poszczególna partia jest znana za taką bardzo konserwatywne czy twardogłowe, wręcz ekstremalne podejście, czy ekstremistyczne podejście, jeżeli chodzi do emigracji.
I hate labels on parties because I think this is a way of disguising truth very often. But in this area, that particular party is well known for having a very hard line when it concerns immigration, especially immigration of Muslim origin. And that was part of the key. So the seminar was clearly slanted.
Podstawowe informacje o islamie
This basic information about Islam was rather, to some extent, basic information against Islam.
raczej nie były zbyt obiektywne.
That was more, that was the orientation. I think that in principle that is legitimate. It's not that I share that view, but it's legitimate that people have their own ideas and express them in the way they think appropriate.
W zasadzie właściwie no, można przyjąć, że ludzie mają swoje własne opinie i chcą je wyrażać. Należy to
This is part of the legal
do pewnego takiego scenariusza prawnego, który możemy realizować.
scenario in which we should live. Now, the thing is, among all those 30 young people attending the seminar, there was one person that was an undercover journalist that was there, obviously, to find some reason to make a scandal about the seminar.
Wśród tych wszystkich 30 młodych osób była jedna osoba, która była dziennikarzem pod przykryciem, incognito. Stwierdził on,
So he found, or I don't remember whether it was he or she or what the journalist found that reason in some particular expression used by the
to on albo ona, nie pamiętam, więc ten dziennikarz stwierdził, że w niektórych poszczególnych wyrażeniach używanych przez kobietę, która prowadziła to seminarium, on
woman speaking in the seminar. She referred to Muhammad, to the Prophet Muhammad, in a way more or less like, I cannot understand why Muslims have as the main prophet a person that was a scrupulousness warrior, and at the same time a person that had not only several wives, but the third of his wives, he married her when the girl had 6 years, she was 6 years old, and they had their first sexual intercourse when the girl had 9 years old.
mówiła o proroku Mahomecie w taki sposób, dlaczego na przykład nie mogę zrozumieć, dlaczego muzułmanie z jednej strony mówią o proroku Mahomecie jako o takim wojowniku o wiarę, a z drugiej strony miał kilka żon, a ożenił się jedna z jego żon była sześcioletnia dziewczynka, a pierwszy stosunek seksualny odbył, kiedy ta dziewczynka miała 9 lat.
That today, she concluded, we would call that pedophilia. That was the expression used. She didn't go further into that.
Następnego dnia oczywiście pojawił się wielki skandal, te słowa trafiły do wiadomości publicznej, było postępowanie.
And then next day, there was a big scandal on the press because of this. These were the facts. There was a prosecution.
Ta kobieta została oskarżona o mowę nienawiści i została skazana o naruszenie artykułu 1 Kodeksu Postępowania Karnego w Austrii i
She was initially charged with hate speech. That was abandoned. And instead, she was convicted for violation of Article 188 of the Criminal Code in Austria that punishes expressions that insult persons or objects of religious veneration in a way that they can arouse or they can cause, that's the curious literal expression of the Austrian court, of the Austrian law, justified indignation.
w pewien sposób chodziło tutaj o obrażanie osób, o obrażanie osób wierzących poprzez stosowanie określeń, które pokazywały obojętność czy brak szacunku.
It was the same ground they used many years before in the first big case of this kind, the Otto Preminger Institute versus Austria, a case concerning offenses against Christianity about a blasphemous movie that was to be projected in Innsbruck.
Był ten sam argument, który został użyty parę lat wcześniej w innej sprawie, w wykroczeniach przeciwko różnym ruchom chrześcijańskim, jeżeli chodzi o bluźnierstwa. To generalnie było ten sam przepis,
Basically, it was the same law. It justified the sanction on blasphemy against Sacred characters of Christianity.
który sankcjonował postępowanie w przypadku wygłaszanych bluźnierstw.
It was used to justify a sanction against the Prophet Muhammad, the main character of Islam.
W tym przypadku dotyczyło to proroka Mahometa. To były fakty.
Now, these were the facts. Now, the issues that I found of interest in the rationale of the court were the following.
To, co było dla mnie interesujące, to po pierwsze sąd
First, the court declared that there was a proportionality in the restrictive measures adopted by the Austrian courts in a double sense.
zdecydował, że była pewna proporcjonalność w środkach ograniczających zastosowanych przez austriacki sąd. Po pierwsze,
First, the idea of causing justified indignation through some public expression was good reason, was sufficient ground to justify the sanction imposed.
samo pojęcie,
And second, the economic amount of the sanction was also proportional in the view of the court.
które mówiło o tym, żeby sankcjonować czy karać brak szacunku wyrażany w stosunku do jakiejś wiary, był to jeden argument.
The woman has been sanctioned to pay about four, translated, it is, you know, law uses very awkward tools, but basically she had to pay 480 euros.
Ta osoba prowadząca, kobieta prowadząca seminarium musiała zapłacić 480 euro grzywny i wydaje się, że no nie jest to wcale taki jakiś surowy wyrok, natomiast chodziło tutaj o porównanie do innych wyroków.
And if she didn't, she would go to jail for about 60 days. That was the sanction imposed. And then you say, well, it doesn't sound too bad for the European Court to say this, but then compare with two other cases. One took place here in Poland.
Jeden miał miejsce w zeszłym roku,
It was a decision of last year, 2022, Rabczewska, I'm not sure whether I pronounce it well, versus Poland.
w 2022 roku w Polsce.
It was she seems to be a famous singer in Poland, Dodi, and I had never heard of her before I was in Poland, probably she is a public figure.
I to był taki przypadek, ja nie jestem w stanie powtórzyć tych polskich nazwisk, ale
And then she referred to the Bible in a podcast that was heard by many thousands of people.
to była jakaś piosenkarka, która odwoływała się do podcastu, chyba Doda, o ile pamiętam. Odwoływała się w jakimś podcaście do Biblii, że powiedziała, że nie wiem, jak ludzie mogą wierzyć w coś, w taką książkę,
And she referred to the Bible as, I cannot believe how people believe in a book that claims to be sacred, that it was just a bunch of stupid things written, she said almost literally, by some people that were wasted from smoking weed and drinking wine.
napisaną przez ludzi, którzy właściwie cały czas byli naćpani.
That was the expression she used. And the fine she received was about 1,000 euro.
I no, groziła jej kara w wysokości 1000 euro.
And she is apparently quite a rich woman. So, you see, the court in one case is this perfect proportion because it can justify
Czyli tu chodzi przede wszystkim o zachowanie pewnych proporcji, o możliwość uzasadnienia
it may cause justifying indignation among Muslims and perhaps other people, and at least one of the people in the seminar felt offended.
braku szacunku czy pogardy dla jakiejś religii. Ktoś może czuć się obrażony.
The court didn't remark the idea that the person was an undercover journalist looking for something to bite on.
Tak jak na przykład ten dziennikarz pod przykrywką, który uczestniczył w tym omawianym przeze mnie austriackim seminarium.
And then when a popular singer says something about Christianity, about the sacred book of Christians and Jews, then nothing happens.
Ponadto
And the penalty, the economic penalty she receives is very significant, and it may produce a chilling effect on further freedom of expression by other people.
ta kara grzywny, o której mówimy, powinna być znacząca, taka by miała pewien taki efekt zniechęcający.
Or compared to Giniewski, another case against France in 2006, in which a journalist in France, he writes an op-ed column in one of the main national newspapers in France, accusing, you need quite the imagination to do that, accusing the Pope John Paul II of anti-Semitic views because of some of the things he had written in an encyclic.
Inny przypadek, inna sprawa to sprawa we Francji w 2006 roku, kiedy dziennikarz pisał felietyn w jednej z gazet francuskich ogólnonarodowych, w którym oskarżał papieża Jana Pawła II o antysemickie poglądy.
And the ideas were very traditional Christian ideas, the consummation of the Old Testament in the New Testament, is that this is in the roots of the Holocaust perpetrated by the Nazis in Germany and in many other European countries.
Można powiedzieć, że wydaje się, że gdzieś to, na co się powoływał, odwoływał się do tego, że
You need to be quite creative to hold those positions. That guy received a penalty of €1.
kara w tym wypadku wynosiła jedno euro.
And in that case, the court said, well, this may even this doesn't sound very significant, the mere fact that he was prosecuted by the court, that may produce a chilling effect.
Sam fakt, że w ogóle że sąd prowadził przeciwko niemu postępowanie, jest już znaczący.
So you find different cases, and the court applied apparently the same general principles, but in my view, in a very different way.
Sąd stosował te same zasady, natomiast to samo prawo, natomiast realizacja wyglądała zupełnie inaczej.
Also, the court
Trybunał również powiedział, że w jednym przypadku na tym seminarium było 30 osób, na tym austriackim seminarium wyłącznie 30 osób.
said something like, well, it doesn't matter the fact that in one case there were 30 people attending. It is irrelevant that there was only 30 people.
Natomiast to, co było ważne, to jest to, że wygłaszane były publicznie te wypowiedzi nieco pogardliwe w stosunku do proroka Mahometa.
The important thing was the public offensive expression against the Prophet Muhammad. And I said, well, this is against all the previous doctrine of the court, in which the context of the expression and the impact of the expression had to be taken into account to measure the gravity of the possible social damage of those public expressions.
I te wypowiedzi trzeba było wziąć pod uwagę, tak aby zmierzyć pewien ciężar, jeżeli chodzi o społeczną szkodliwość tego czynu.
The most serious problem I found in the courts, nevertheless, was none of the ones I have already mentioned.
Innym problemem, który zidentyfikowałem w tych postępowaniach, to również to, że
It was the idea of the court at a certain point shared the views of the Austrian courts, and it started accusing the speaker of not being sufficiently neutral, objective, of being biased, of not explaining to the public, to the audience, that her position was not neutral, that was, and I said, of course it wasn't a neutral position.
właściwie zaczyna się oskarżać osoby, które występują, zwłaszcza ta kobieta, która prowadziła to seminarium, o to, że nie była neutralna światopoglądowo, że jej poglądy nie były neutralne.
Who holds a neutral position, on the other hand?
Ale kto jest neutralny?
But never before the court had dared to enter the arena of being the judges of historical precision or philosophical precision in speech.
Nigdy przedtem sąd czy trybunał nie zajmował się oceną filozoficznej precyzji wypowiedzi, jeżeli chodzi o pojęcie neutralności.
And in this case, the court did that.
Można się zastanowić, czy sąd jest odpowiednim forum, które działać ma jako instytucja oceniająca czyjąś neutralność.
And is the court the appropriate forum to act as a censor of the scientific view? That is a very difficult arena for the court, unless you are just publicly expressing lies.
Jest to trudne dla sądu czy dla trybunału, chyba że publicznie wyrażane są kłamstwa.
That was not the case in the speaker. You may be disgusted by the tone used by the speakers, but actually the topic mentioned by the speaker is a theme that is of big Within Islam itself.
Możemy czuć obrzydzenie, jeżeli chodzi, czy jakiś niesmak, jeżeli chodzi o poglądy wygłaszane. Natomiast
It's not something inexisting.
Natomiast ten brak neutralności światopoglądowej to nie jest nic nowego.
It was not an invention. With all that I have said, I'm not arguing, I'm not discussing the merits of the final outcome of the decision.
Nie omawiam tutaj też skutków ostatecznej decyzji.
You may find grounds to restrict that expression or to sanction that expression.
Nie chcę w ogóle na ten temat się wypowiadać.
I don't deny that, and I don't want to enter into that.
Chciałem tylko wyjaśnić, jaką ja decyzję bym podjął, gdybym ja mógł podejmować.
I don't need to explain what decision I would have taken if I had one of the judges. What I discuss and what I will oppose is the rationale used by the court, the arguments used by the court in this particular case, because I think they prove that the court is very erratic, is very unpredictable in the application of its own general principles.
Wydaje mi się, że takie racjonalne wykorzystanie czy racjonalne podejście do wolności religii, czy wolności słowa, czy wolności wypowiedzi jest tutaj bardzo ważne.
And for instance, the court might have taken into account, this is a subject that emerged yesterday in our discussion, the vulnerability of minorities is not probably the same thing offending the major religion in a country that offending or disseminating an offensive information about a minority, because minorities are more vulnerable by definition in society.
To, co chcemy wziąć pod uwagę, to przede wszystkim wrażliwość też mniejszości różnego rodzaju. To nie chodzi o obrażanie głównej religii w kraju, tylko raczej o rozszerzanie takich obraźliwych informacji dla mniejszości, ponieważ mniejszości są o wiele bardziej wrażliwe w społeczeństwie. I znowu to nie jest tylko chodzi o obrazę uczuć, ale też o reputację danej mniejszości religijnej.
And again, it's not probably just a matter of feelings, offending feelings. You can seriously damage the reputation of a minority group, and that may affect seriously their position in society.
Może to wpłynąć na jej pozycję w społeczeństwie.
They may feel intimidated to express themselves as Muslim or Jehovah's Witnesses or whatever they are.
Oni mogą czuć się zagrożeni, mogą czuć się zastraszeni, ale o tym w ogóle się nie mówiło.
But this was not mentioned by the court at all.
Ten argument w ogóle nie został podniesiony, mimo że jest bardzo ważny.
This argument, which is very obvious, it was not mentioned. Like the court didn't mention anything about the public morals.
Trybunał również nie wspominał o publicznym morale.
That it was an interesting issue that emerged in another case against Lithuania, which is to what extent the public morals of a country may include the idea that you have to be respectful with the beliefs and religions of other people.
W jakim zakresie ta moralność publiczna danego kraju może obejmować pewną ideę, że trzeba wyrażać szacunek dotyczący wyznań religijnych innych ludzi.
And I'm finishing. So Alejandra very nicely is reminding me that I'm off my time.
Alejandra właśnie mi tu przypomina, że już przekroczyłem czas, także tylko dwie krótkie uwagi.
Two just quick remarks.
Po pierwsze, kiedy
One, I find when I analyze the many cases decided on freedom of expression, freedom of religion by the court, what I found surprising is how
zdaję sobie sprawę, że wolność wypowiedzi, jeżeli chodzi o wolność wypowiedzi, to co dla mnie jest zaskakujące, to w jaki sposób te różne zasady albo to samo prawo, jak różnie są realizowane w różnych przypadkach.
different is the way they apply their own principles to different cases according to factors that I'm honestly unable to apprehend.
Czasami nawet Trybunał może popełniać poważne błędy.
And sometimes even committing serious mistakes. I don't resist to mention another recent case, which is Bouton versus France, the case of a feminine activist that in the Church of the Madeleine in Paris, he started making a performance with a simulation of the abortion of Jesus Christ using the livers of a cow in the front of the major altar of the church.
Jedna z ostatnich spraw, czyli Bouton przeciwko Francji. To chodzi tutaj o aktywistkę feministyczną. Zaczęła pewien performance w jednym z kościołów we Francji, symulując aborcję. I właściwie tutaj Trybunał nie zwrócił uwagi, że ten performance odbył się w świętym miejscu jednak.
And the court didn't pay much attention to the fact that that was taking place in a sacred place. They Even said something like, well, ultimately there was no religious ceremony at the time.
Natomiast stwierdził, że właściwie nie było wtedy, nie odbywała się żadna msza, nie odbywała się żadna uroczystość i że miejsce kultu nie jest miejscem publicznym, że to jest miejsce prywatne, otwarte dla publiczności wtedy, kiedy odbywają się jakieś uroczystości.
There were public places. A religious place of worship is not a public place at all. It's a private place open to the public when the religion decides so, but it's not a public place.
Zatem to było stanowisko sądu.
So these are the atmosphere of the courts.
I ostatnia moja uwaga, mówiliśmy o tym wczoraj,
And a final remark, which is we have been discussing yesterday and now some issues concerning what would be the appropriate reaction of the religious communities or churches when it comes to offenses against the sacred principles or the sacred figures.
jaka byłaby odpowiednia reakcja różnych wspólnot czy różnych kościołów, jeżeli chodzi o wykroczenia przeciwko pewnym
I think that my personal view is that churches should be very, very fond of a broad freedom of expression, even if occasionally it may offend their feelings or the feelings of people.
świętym, nienaruszalnym tematom. Wydaje mi się, że taka szerokie pojmowanie wolności wypowiedzi, coś, co może obrażać uczucia ludzi, musimy uważać. Z drugiej strony mamy gwarancję, że ludzie są wolni, jeżeli mogą wyrażać, oczywiście pod warunkiem, że nie są transfobiczni czy homofobiczni.
But as a compensation, it guarantees that they are very free to express their own views to people without being accused of being homophobic or being transphobic or being whatever.
Każdy powinien mieć możliwość wolności wypowiedzi, wyrażać się w sposób nieograniczony.
Everyone should have the possibility to freely express their opinion. I think that the most interested in that is of a broad freedom of expression are religious communities themselves.
Dziękuję bardzo za uwagę.
Thanks for your patience.